Bez dwóch zdań, samochód, w którym siedzę, śmiało można nazwać białym krukiem. A to dlatego, że to zaledwie jeden z 333 egzemplarzy wyprodukowanych na cały świat. Poznajcie Państwo bliżej Audi R8 GT Spyder. Absolutnie unikatowy samochód. Jedziemy z konkretami. Wersja GT już bazowo ma podniesioną moc do 560 koni mechanicznych względem standardowego R8. Nasz Spyder otrzymał dodatkowe 40 koni mechanicznych. Teraz stado liczy aż 600 kuca. Auto napędzane jest silnikiem benzynowym V10 o pojemności 5,2 litra. Moment za pośrednictwem automatycznej skrzyni biegów R-Tronic przekazywany jest na wszystkie koła. Odchudzony o 85 kg Spyder GT waży teraz 1640 kg, a setkę osiąga po upływie 3,8 sekundy. Prędkość maksymalna to 317 km na godzinę.
Partnerem odcinka jest Shiny Garage, renomowany producent kosmetyków do Twojego auta.
Nasz egzemplarz to numerek 290 z 333. Auto zakupione w polskim salonie w 2014 roku, bezwypadkowe, w świetnym stanie. Nie da się nie zauważyć, że to wyjątkowa wersja GT. Jest kilka elementów, których nie da się przeoczyć. W stylizacji GT robotę robią elementy wykonane z włókien węglowych, jak chociażby panele boczne, maska silnika i spoilery. R8 Spyder GT wyposażony jest w klasyczny materiałowy dach. Dzięki elektrohydraulicznemu mechanizmowi jego rozłożenie lub złożenie zajmuje jedynie 19 sekund. Operacja taka jest możliwa nawet w czasie jazdy, pod warunkiem oczywiście, że prędkość nie przekroczy 50 km na godzinę. Nasza sztuka w całości zabezpieczona została folią PPF. Dodam na koniec, że ceny Audi R8 w wersji Spyder GT w momencie debiutu zaczynały się od ponad 820 tysięcy złotych. Cudo. Po prostu cudo. I kropeczka.